Spójrzcie na niego. Coś pięknego. Spójrzcie na niego. To jest cudo. Złoty, przepiękny karaś. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, kończę właśnie kolejną pontonową zasiadkę linową. Oj, działo się dzisiaj. Zbyszek tam po drugiej stronie z brzegu też dzisiaj łowił. No, też nie narzekał na wyniki, ale o tym może innym razem. A dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na komentarz, który ostatnio pojawiał się chyba najczęściej. Bo pytaliście o ten mój makaron, jak go przyrządzić, co, to, co tam do niego dodaję i tak dalej. Obiecałem, że będzie film od A do Z, jak przygotować właśnie taki makaron, co się nadaje idealnie i na haczyk, i na nęcenie. Na lina sprawdza się bardzo dobrze, na karasia się sprawdza, na leszcza się sprawdza. Inne ryby też oczywiście biorą, płoć, wzdręga i tak dalej, też weźmie na ten makaron. No ale generalnie to jest taka moja selektywna przynęta na lina, karasia, no i dużego leszcza. No dobra, nie przedłużam. Wracam do domu, przenosimy się do kuchni. Słuchajcie, najpierw wstawię wodę na gotowanie. Tutaj mam około litra wody. Więcej nie potrzebuję na taką jedną porcję na zanęcenie i na koniec donęcenie. Już Wam pokazuję. Woda niech się gotuje w międzyczasie. Już Wam pokazuję, czego używam. To jest makaron, który kupuję w Lidlu. Kupowałem inne makarony kolanka, ale ten jest taki fajny, drobny, idealny na haczyk i idealny do nęcenia. Szukałem w różnych sklepach, w różnych marketach. Ten jest dostępny na pewno w Lidlu. Drobny makaron kolanka. Czekam, aż się zagotuje woda, bo ważne jest, żeby wrzucać makaron, tak jak normalnie makaron do jedzenia się gotuje, do wrzącej wody. Jeszcze co do tego makaronu, tak żeby Wam dać porównanie jakieś. Makarony te na sucho, one mają około jednego centymetra. Po ugotowaniu mają tak półtora, maksymalnie gdzieś tam do dwóch centymetrów, ale gdzieś około półtora centymetra mają po ugotowaniu. Do wody, która się gotuje, kiedyś dodawałem olejku waniliowego. Oprócz tego musiałem jeszcze dosłodzić całość. Teraz używam takiego zapachu. To jest Lorpio Liquid Booster, dopalacz do zanęt, wanilia, aromat and słodycz. Dodaję tego, bo nie trzeba dosładzać y, całości, bo jak nie będziecie dodawać y, tego zapachu, a zwykły olejek, musicie tutaj sporo dosłodzić, bo to jest bardzo ważne, żeby makaron był słodki. Zanim to się zagotuje, to trochę doleję tego zapachu.
Nie ma co żałować, bo to, to ma właśnie wciągnąć makaron ten zapach. No spójrzcie, tyle gdzieś wlałem. Zapach ma elegancki, waniliowy. Słodzić tego już nie będę, ale trzeba koniecznie dodać soli. Może nie aż tyle, ale taka płaska, stołowa łyżka soli kamiennej jest jak najbardziej wskazana. To ma być smaczne, słone i słodkie. Lin, karaś, duży leszcz lubią właśnie takie smaki. Może jeszcze troszeczkę odrobinę soli dodam. Teraz przykrywam, niech to się zagotuje. Pod przykrywką wiadomo, że zdecydowanie szybciej. No już idą bąbelki. Otwieram makaron. I słuchajcie, naprawdę na jedną porcję wystarczy jedna trzecia paczki. To, je, to macie wtedy na yy, zanęcenie przed łowieniem i na koniec na zanęcenie już takie yy, przygotowywanie sobie łowiska pod kolejne łowienie. Ja zrobię sobie mniej więcej tak niecałe pół paczki, bo chcę zanęcić sobie dwa stanowiska. Jedno zanęcę i drugie na koniec podzielę sobie makaron, zanęcę jedno i zanęcę drugie, bo chcę troszeczkę w innym miejscu też spróbować. No, woda się gotuje, to wygląda jak syrop taki teraz. Ta woda. Wsypuję no tyle makaronu, ile potrzebuję, powiedzmy, tak? Ważna rzecz, trzeba trochę mieszać. Trzeba pomieszać, poczekać, aż się z powrotem zagotuje i zmniejszyć gaz. Ważne, żeby mieszać, żeby on się nie sklejał i nie przywierał do spodu. Chociaż ja i tak na tyle długo nie gotuję, żeby miała się zrobić z tego jakaś ciapa klejąca mocno, no ale i tak makaron no, ma tą tendencję, że się skleja. A wam pokażę zaraz, co zrobić, żeby był idealny na haczyk, sypki, taki, żeby można było zanęcić, a nie, że weźmie się makaron w rękę i rzuca kluchą taką. Dlatego dodaję sól, wanilię i słodycz od razu, żeby po prostu makaron to wciągnął. Żeby makaron wciągnął ten zapach. Zapach i smak. Wierzcie mi, ryby to uwielbiają i rozróżniają sól, rozróżniają słodycz, a połączenie słonego i słodkiego to jest naprawdę petarda. Zresztą mogliście widzieć na moich filmach. Nęcę ostatnio praktycznie tylko tym makaronem i niczym więcej. No dobra, makaron gotuje się. Ciężko mi jest powiedzieć dokładny czas gotowania, ale jak zobaczycie, że ten makaron zaczyna rosnąć w końcu, bo na razie jeszcze jest taki drobniutki, jaki był, a zaraz on zacznie lekko pęcznieć.
Jeszcze chwilę pomieszam. Już pomalutku zaczyna zwiększać objętość. No już prawie, ale jeszcze to nie to. On jest na razie jeszcze koloru surowego makaronu. Pomału zaczyna, nie wiem czy to będzie widać, pomału zaczyna zmieniać kolor na jaśniejszy, czyli zaczyna pęcznieć. To jeszcze sekundę, jeszcze trzymam sekundę. Tu już teraz nawet w wodzie widać, że zwiększa swoją pomalutku objętość. Ale niech on chociaż troszeczkę naciągnie. Ważna rzecz, żeby go nie przegotować, bo jak się przegotuje makaron, nie będzie nadawał się do niczego. Można sobie wziąć w palca i zobaczyć, czy jeszcze twardy, czy już taki miękkawy. O, ten już się zaczyna robić miękkawy. Dobra, wyłączam. Najważniejsze to uchwycić ten odpowiedni moment. Pierwszy raz może się nie udać, ale już kolejny raz będziecie wiedzieli na pewno, o co chodzi. Bo jeżeli miałby być tylko do nęcenia, to nie ma problemu, można go zagotować mocniej. Ale jeżeli ma być na haczyk i trzymać się haczyka, on nie może być za długo gotowany. O, tu już chyba będzie widać, że pomału zmienia kolor z takiego ciemnego na bardziej, na bardziej jasny, tak jak ugotowany makaron. Ten moment trzeba uchwycić, to jest najważniejsze. No słuchajcie, taki jak teraz będzie idealny. On nie jest ugotowany do końca, ale na tyle miękki, że będzie można go nadziewać na haczyk. Teraz na zwykłym takim sitku odcedzę go i przeleję zimną wodą. No słuchajcie, makaron opłukałem chłodną wodą i odcedziłem i teraz jest bardzo ważna rzecz. Jakbyście zostawili na takim sitku to, to do rana zrobiłaby się klucha. Zlepiłoby się to wszystko i by była klucha. Dlatego cały makaron trzeba wysypać na zwykły ręcznik. To jest zwykły ręcznik. Na ręcznik jakąś szmatkę. I teraz go dokładnie rozprowadzić, żeby on obsechł. Ja to robię zwykle wieczorem i zostawiam ten makaron w taki sposób do rana, żeby on sobie obeschnął. Teraz tyle nie będę czekał, ale no poczekać jednak trzeba, żeby odparowała z wierzchu z niego woda, żeby nie był taki mokry. Dobra, rozprowadzone. Chwila, moment, zaraz wracamy. No słuchajcie, trochę podeschło, całą noc nie będę czekał, jak to zwykle robiłem. Trochę wspomogłem się wiatrakiem. Wiatrak obsuszył trochę makaron, ale zobaczcie, nawet, nawet taki obsuszony makaron klei się i jakby takim nęcić, to lecą kluchy. Jedna poleci dalej, druga poleci bliżej. Dlatego robię taki numer. Wrzucam makaron do woreczka. Cały makaron tak jak leci.
Ale pachnie już ten makaron słodko, tak waniliowo. A to, że on się trochę klei, to nie znaczy, że on jest rozgotowany, bo on jest normalny, sprężysty, na haczyk idealny, na pewno nie będzie spadał, no ale jednak klei się jeden do drugiego. On nie jest rozgotowany, no tylko po prostu z wierzchu tak. Jeszcze jakby może poleżał z godzinkę, dwie i jeszcze bardziej obecną, by troszeczkę mniej się kleił, ale to nie będzie miało znaczenia. Zaraz zresztą zobaczycie. No i dobra, cały makaron mam już w tym woreczku i teraz przesypuję go trochę mąką ziemniaczaną, ale dosłownie odrobinę, może tam łyżka taka od herbaty tej mąki na cały ten makaron. Bo jak będzie za dużo mąki, to będzie makaron w panierce. I mieszam wszystko. I spójrzcie teraz. Makaron jest porozdzielany, idealny, sypki. Nadaje się i na haczyk, i do nęcenia. Nie będzie się zbrylał, jak się będzie rzucało, cały będzie leciał w jedno miejsce, a nie, że większa bryłka dalej i reszta będzie się rozsypywała gdzieś tam. No i teraz na koniec najważniejsze. Na tyle makaronu daję albo jeden duży, albo dwa małe ząbki czosnku. Wyciskam normalnie tą praską i mieszam z powrotem. Mm, teraz to jest zapach waniliowo-czosnkowy. No i słuchajcie, i to jest właśnie ten makaron, którego używam. Tak dużo z Was pytało o ten makaron, jak go przygotować, dlatego zamiast odpowiadać, po prostu nagrałem ten film. No słuchajcie, mam nadzieję, że wszystko w miarę jasno wytłumaczyłem, o co tutaj chodzi, jak go przygotować. Teraz każdy będzie mógł sobie przygotować ten makaron i spróbować. Naprawdę polecam. No zresztą widzieliście na filmach, że sprawdza się do nęcenia. Dzisiaj byłem nad wodą i też łowiłem na ten makaron. Sprawdzał się elegancko. Nie wiem, albo już był ten film, albo dopiero będzie.
Ale makaron na haczyku też sprawdzał się elegancko, już tam po drugim dniu nęcenia. Dlatego myślę, że warto spróbować. Ja ten makaron zawijam, pakuję do lodówki. W lodówce może leżeć nawet ze dwa trzy dni. Trzymałem, nic się na pewno z nim nie dzieje. Nadaje się idealnie i do łowienia, i do nęcenia. Dlatego nawet jak wcześniej sobie troszeczkę przygotujecie, to nic się nie stanie. No nic, ja już będę kończył. Następnym razem widzimy się najprawdopodobniej nad wodą, na linach. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. No, idzie na drugą. O, to już normalna ryba. W końcu normalna ryba. I to fajna. Gdzie ty idziesz, żeby tu nie w linkę, ale linisko piękne. Jeszcze chodzi. Ach, niegotowy. Przepiękny. Przepiękny. Spójrzcie na niego. Coś pięknego. Przepiękny lin. Ale pienił, pienił. Wiedziałem, że się tu będzie kręcił. Spójrzcie na niego. Coś pięknego. Przepiękna rybka.